Proszę o język parlamentarny w debacie. Proszę o taki język, który nie będzie obrażał i nie będzie nikogo urażał, bo to jest bardzo ważne.
Wiemy, jaką cenę płacimy za porozumienia Okrągłego Stołu i jak wygląda kolejna faza marksist, postmarksistowskiego ataku oraz dokąd prowadzi ideologia gender. Otwieram pierwsze posiedzenie Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej dziewiątej kadencji. Nie zginęła, póki my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski.
Poglądy można mieć i trzeba je mieć, bo jeżeli ktoś nie ma poglądów, to nie powinien tutaj zasiadać. Zasiadacie tu Państwo właśnie dlatego, że te poglądy macie. One są bardzo często bardzo wyraziste. One są bardzo często bardzo mocne i głębokie. Niektórzy używają słowa radykalne. Ale ja proszę, żeby język debaty nie był radykalny. Żeby język debaty był językiem szacunku. Apelowałem już o to i będę o to apelował w nieskończoność, bo jest to Polsce niezwykle potrzebne i jestem głęboko przekonany, że jest to oczekiwane przez większość naszych rodaków. Żeby debata sejmowa nie obrażała i nie budziła zgorszenia.
W zeszłej kadencji budowaliśmy fundamenty, często kwestionowane przez tych, którzy chcieliby zawrócić bieg historii. Domagano się likwidacji naszych najważniejszych osiągnięć gospodarczych, społecznych, tożsamościowych. Temu miały służyć żądania likwidacji Instytutu Pamięci Narodowej, Centralnego Biura Antykorupcyjnego, Wojsk Obrony Terytorialnej, Sojuszu Strategicznego ze Stanami Zjednoczonymi, pamięci o żołnierzach niezłomnych, suwerenności energetycznej, trwałości rodziny i wychowania opartego na wartościach chrześcijańskich. Był to program, który mógł być zrealizowany tylko w oparciu o siły zewnętrzne, o wzniecenie nienawiści i dezinformację. Bardzo dziękuję.
Po raz pierwszy w historii Polacy w tak zdecydowany sposób dali jednej formacji obowiązek utworzenia jednorodnego rządu.
Eminencje, ekscelencje, księża arcybiskupi, biskupi, wszystkie osoby stanu duchownego obecne na tej sali, słuchające tego wystąpienia. Szanowni Państwo, pan poseł, pan poseł Włodzimierz Czarzasty zwrócił mi uwagę na to, że jest tutaj na sali z nami pan prezydent Aleksander Kwaśniewski. Panie prezydencie, bardzo dziękuję za obecność. Ona jest bardzo ważna. Dziękuję.